Cześć, słuchacie Patoarchitektów Short. Prowadzą Łukasz Kałużny.
I Szymon Warda. Wszystkie linki do tego odcinka oczywiście patoarchitekci kropka i o slash pięćdziesiąt cztery. Dobrze, to Łukaszu, co masz?
Coś, co pewnie już widzieliście, bo przelało się przez pół internetu, czyli nowe dziecko od OpenAI w postaci ich czatu. I co jest najciekawsze, to jest po prostu model wystawiony w formie interaktywnej, trochę poprawiony, G P T trzy, który do tej pory był, jest tam teraz trochę poprawiony, ale urywa nogi i ręce, jak zaczyna się próbować.
Wrażeniowo.
Wrażeniowo, czy wiesz co, i teraz tak, jakościowo, no kurde działa i to jest inaczej, działa na zasadzie to, co zresztą już mówiłem przy Copilocie, że to jest z punktu widzenia teraz takiego technicznego ciekawy zestaw narzędzi, tak jak GitHub Copilot, do akcelerowania osoby, która ma doświadczenie.
Mm, właśnie nie wiem, czy są, które ma doświadczenie, bo to może być... O ile przy Copilocie się zgadzam, bo to jest robienie takiej brudnej roboty de facto.
Raczej nie. Wiesz co, tylko zobacz, że jeżeli ten model, bo teraz trzeba, popatrzmy sobie na połączenia, Microsoft inwestuje w OpenAI, to jest po pierwsze, i druga sprawa, ma pewną taką wyłączność na wystawianie tego aktualnie u siebie w Azure jako usługę, czyli też w GitHubie, więc ja patrzę bardziej pod to, jak kod z komentarza będzie ci w stanie Copilot w przyszłości, korzystając z takich silników na przykład, wygenerować.
Mhm.
Popatrz się na to, jak tą brudną robotę jeszcze lepiej zrobi.
A czyli Copilot Copilotem, to się, to się z tym zgadzam. Tutaj w ogóle sensowność Copilota to jak omawialiśmy GitHub Universe i konferencję, to nawet podkreślałem, że to ma sens i to będzie mogło być sprzedawane za grube, grube pieniądze, powiedzmy sobie.
No. Tak.
Ale właśnie tak myśląc, odnośnie właśnie samego czata, jedna rzecz w kontekście gotowania mi przychodzi do głowy.
No.
Jakby udało się wyeliminować propagację wiedzy. Wyobraź sobie, że nagle masz takiego bota na Slacku, czy gdziekolwiek indziej i on ci mówi, załóżmy teraz takie formie wyszukiwania. Bo z reguły ludzie wolą się pytać niż szukać tak naprawdę.
No. Tak. I załatwia ci cały problem. Ładuj wiedzę ze swojego Slacka, maili i będzie ci odpowiadał.
I tu faktycznie to się może nie sprzedać, bym powiedział.
Raczej taki fajny personal assistant zaczyna się budować, to jest jedno. Druga rzecz, te wszystkie rzeczy związane z copywritingiem, innymi tymi rzeczami. Będzie teraz pytanie, czy masz copywritera za dwieście dolców za godzinę, czy software za pięć dolców.
Tu jestem ciekaw, chociaż też my słuchałem podcastu właśnie bardziej nastawionych właśnie w kontekście pisania de facto i większość ludzi już z tego korzysta tak naprawdę.
Mhm. Raczej tak, to jest ciekawa rzecz, bo ten trend ze Stanów, gdzie studenci piszą eseje za pomocą Copy A I i innych tych serwisów, właśnie <laughs> może dojść do nas.
Ale nawet właśnie w kontekście podcastu i w ogóle ludzi, którzy piszą dla The Economist, czyli no potężnego właściwie wydawnictwa, Tam często się ludzie mówią, że bardzo to im upraszcza, to im przez trzy razy, trzykrotnie tnie czas pisania artykułów de facto.
Mhm. Tak, bo całość ten albo przepisania, albo bierzesz parę cytatów i weź mi to przepisz i rozpisz.
To są... Albo nawet generowanie artykułu w danym stylu na, na bazie pewnych informacji.
Tak, dokładnie, tak, to jest genialne. Ale lecąc z czatem, bo to nie byłoby sam announcement, to za mało. Więc tak, Stack Overflow na razie banuje odpowiedzi z tego rozwiązania, bo nie są zawsze poprawne, nie ma co się dziwić.
Mhm.
I tutaj
Chwalili się, jak wykrywają?
nie, nie, wiesz co, nie wchodziłem w to aż tak za bardzo. Na razie jest tak, że Q and A site has been flowed with ChatGPT coding answers that look correct but often aren't, with moderator <laughs> calling for a halt. Zaczyna się po prostu ten.
Hmm?
Ludzie sobie punktów próbują nabijać w ten sposób.
No wiadomo, to do tego, do tego dążę.
Klasyka. I drugi przykład z tweeta, który ja sobie potem wygenerowałem. Koleś prosił o kawałki kodu i wygenerował sobie jakiś tam landing page, który przeklejał po prostu w H T M L-u, więc to działa genialnie, nie mówiąc, że model stworzył cały wirtualny świat, jak koleś kazał mu stworzyć maszynę, wejść do niej, et cetera. Więc wygląda to fajnie. Ja sobie wrzuciłem z ciekawości, żeby mi wygenerował kawałek algorytmu w C-Sharpie, jakiegoś księgowego. Procent składany plus jeszcze coś, żeby mi po prostu wzięło i wygenerowało i było poprawne.
Mhm.
Czyli na zasadzie z kawałka domeny biznesowej wygenerował mi ogólnej, to jest ważne, ogólnej, wygenerował mi kawałek działającego kodu.
Znaczy, to tylko pokazuje to, że te systemy nasze, które piszemy, nie są unikalne i de facto procent składany to, to jest coś, co...
Tak, tak, ja wiesz, rzucam przykład, ale wiesz, napisanie tego procenta trzeba się sekundkę podrapać po głowie, żebyś napisał.
Tak, ale nie była krytyka jak najbardziej, to było to, że de facto ten procent składany prawie w każdym systemie finansowym będzie występował. Nie wiem już ilu deweloperów myślało, jak go tam policzyć i de facto to jest po prostu copy wklej tak naprawdę.
Tak.
Ciekawy jestem, w jakim kierunku pójdzie w kontekście kodu, bo w kontekście pisania artykułów to się już przyjęło.
Znaczy, tak.
A to się już absolutnie przyjęło, to już jest standard tak naprawdę.
Inaczej, jestem teraz z jednego szczęśliwy. Jak to pójdzie.
No.
Wreszcie chatboty na infoliniach zaczną działać.
Oj nie, ja bym, to, to, to tak samo jakbyś powiedział, że za chwilę samochody będą autonomicznie jeździć.
<laughs> Jak, ja wiem.
Nie, nie będą.
Nie, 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 nie. Może wiesz co, może inaczej zaczną. Te in-house'owe próby plus podróbki szukania słów po translacji zamienią się w coś bardziej inteligentnego.
Bardziej, tak, ale żeby zaczęły działać, to by nie powiedział.
<laughs>
Nie.
Dobra. A co u ciebie wykopane dzisiaj?
A u mnie wykopany artykuł, wpis na blogu bardziej sprzed no już dwóch miesięcy właściwie, ale jakoś mi umknął, a natknąłem się na niego w kontekście właśnie słuchania jednego z podcastów. Ambient Mesh. Zacznijmy w ogóle Ambient Mesh w wykonaniu Istio. Zacznijmy w ogóle, czym jest Ambient Mesh.
Istio zdecydowało się na podział swojego dodatku, można powiedzieć, do networkingu, bo czyli, czyli całego sidecara de facto, na dwie części.
Mhm.
Na rzeczy, które obsługiwałyby warstwę czwartą i rzeczy, które obsługiwałyby warstwę siódmą tak naprawdę. I teraz jak to zrobili? Bo stwierdzili, że sidecary to tak trochę generalnie za ciężkie są i trochę kłopotów powodują, jeżeli chodzi o skalowanie, ludzie nie wiedzą, jak zrobić hardware pod to i stwierdzili, że może jakoś ułatwili. Więc co zrobili? Zrobili de facto, przenieśli najważniejszą rzecz, czyli M T L S, czyli główny element, do którego większość organizacji zaczyna wchodzić w service meshe, bo taka prawda jest.
<laughs> Wiem, raczej to jest jeden z dwóch, to jest jeden z dwóch powodów.
A który jest drugi tak naprawdę?
Drugi, observability, bo nie umiemy wpiąć A P M-a.
Observability jest z reguły tym, co byśmy chcieli też wziąć, elementem decyzyjnym, ale z reguły M T L S jest jako pierwszy włączany.
Tak, bo jest najprostszy do włączenia, oczywiście potem nie ma polityk innych rzeczy.
Tak, i observability mimo wszystko ma spory narzut na, na, na hardware.
No. Dobra, lećmy dalej.
E, dobra, więc mamy to, czym się zajmuje ta warstwa L cztery. Przede wszystkim tam został wrzucony M T L S. E, obsługiwany to jest przez ztunnel i tak naprawdę, jak się na to spojrzy, to, to de facto jest tak naprawdę przesunięcie M T L S-a na poziom C N I-a. E,
Wiesz co, tylko jedną rzecz dorzucę dla nich, bo całość polega na tym, wygląda, że Istio zrobiło faila i ten projekt nie dał rady przerobić się, bo był, musiałbym sprawdzić, co się z tym stało, aż wezmę następny odcinek, to zrobię.
no.
Istio C N I. Było coś takiego jak Istio C N I i wygląda na to, że nie dali rady napisać do końca drivera.
No właśnie wydaje mi się, że to jest taka dru-, druga próba de facto. Fakt, że M T L S powinien być na poziomie C N I-a, to jest w ogóle sensowny bardzo ruch. To ma ręce i ma nogi.
Raczej, raczej tak i to jest Cilium na E B P F-ie.
Tak, a w ogóle niesamowicie, przynajmniej mnie zaatakowały ostatnio dużo artykułów właśnie o E B P F-ie, o którym mówiliśmy, nie wiem, pół roku temu, że się przyjmie i przyjął się błyskawicznie.
Raczej jest, jest, idzie, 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 idzie. Dlatego mówię, że dla mnie E B P F jest przyszłością. Szanuję Istio, że otworzyło rynek, ale są lepsze rzeczy.
Ten cały obszar meszy się rusza. Znaczy powiem jeszcze na, na koniec powiem, czemu chyba Istio i to wyraźnie widać z artykułów, które napisali, właśnie czemu tak robią.
No.
Ale wracając, więc na poziomie właśnie takim daemon setów, na poziomie C N I mam, mam M T L S, a chcemy jakiekolwiek observability, czyli warstwę siódmą, to sobie włączamy waypoint proxies i to nie są już sidecary też. To są normalne pody na Envoyu, które są odpowiednio skalowane i które łatwiej jest ogarnąć. Czyli w ogóle nie ma sidecarów. No więc ciekawa opcja. I teraz kilka wyraźnie widocznych punktów z tego artykułu. Po pierwsze, cały ten ruch jest zrobiony bardzo mocno w kierunku adopcji. Widać, że Istio ma problemy z adopcją, że ludzie boją się wchodzić w service meshe.
I to, to bardzo czuć z tego artykułu.
Raczej to pokazało to, co kiedyś dyskutowaliśmy, że Linkerd zaczęło wyprzedzać na przykład ze względu na mniej klocków w układance.
Zgadza się, ale w ogóle adopcja meshy jest taka, sporo tego filmu podchodzi na zasadzie takiego trochę kija. Byśmy spróbowali, ale trochę się boimy. Ale przydałoby się mieć.
Ale słuchaj, tak, tylko że wiesz, ja i tak trafiam na to, że większość przypadków są niepotrzebne.
Hmm, znaczy tak, dla zastosowań typu właśnie Smart H T T P Routing to w ogóle to, to nie do końca, to, to, to nie, nie.
No, no nie do końca.
Dla M T L S-a rozumiem w pełni.
Raczej to jest jedyne wymaganie, które mówi za sensownością. Na szczęście drivery i dostawcy chmur idą już w rozsądnym kierunku i skończy się to.
Ja bardzo chciałbym, żebyśmy odeszli od tego, żeby M T L S-a implementować na poziomie aplikacji. W kodzie.
Ta, w ogóle tak, żeby odejść od M T L S-a w środku systemów. <laughs> Może to, to w ogóle z tej perspektywy, że jest to jawnie powiedziane, tylko powiedzieć, że cała transmisja pomiędzy naszymi elementami jest szyfrowana za pomocą infry i się tym nie interesujemy.
Z takim elementem, że jeszcze service meshe ułatwiały to nieco w kontekście, w kontekście, w kontekście multi, multitenantowych klastrów. Więc tutaj to ma swoją zasadność jak najbardziej. Ale teraz idąc dalej, adopcja zdecydowanie i drugi element, który jest mocno podkreślany, że to nie jest koniec sidecarów, że są jeszcze wspierane, są first class citizen i tak dalej. I'm calling bullshit on that.
Wiesz co? Ja mam wrażenie, że, że znowu to przepiszą.
Yy,
<laughs> Tak jakby, bo Istio ma już historię, może być, wiesz, więc drugi raz może się okazać, że dojdą do wniosku, że coś nie poszło.
ma.
Powiem ci tak, co mi śmierdzi tutaj, to tak naprawdę te waypoint proxy mi trochę śmierdzi. Bo to oznacza, że apki przestają się komunikować pomiędzy sobą, tylko w każdym węźle mamy jakieś pody, przez które cały ruch musi przelecieć, żeby obsłużyć L siedem.
Mi też waypoint proxy trochę śmierdzą. To, że się łatwiej skalują, okej, ale to się, o czym rozmawialiśmy, właśnie wydaje mi się, że E B P F jest dużo lepszym ruchem niż waypoint proxies. Zdecydowanie.
Mhm.
To, że podzielili wdrożenie Ambient Mesha, czyli tego właśnie warstwy L cztery jest super proste, to jest super, to jest bardzo dobry ruch. Ale wydaje mi się, że nie mają pomysłu do końca, co, co zrobić z tą warstwą siódmą tak naprawdę.
Raczej, bo tak, bo E B P F na podstawie noda zapewnia ci wszystko, czyli komunikację w ramach pojedynczego noda obliczeniowego, w ramach całego klastra z L cztery, L siedem, bez interesowania się, gdzie ten ruch idzie.
Tak. Jeszcze jedna myśl, która mi tutaj naszła, czy, przeglądając to, to jest to, że de facto service meshe service meshami, ale Grafana robi fajne rzeczy teraz, no bo mamy, mamy Tempo, mamy Loki, mamy całość zintegrowanych de facto w dashboardy, że de facto jeżeli aplikacja wspierałaby OpenTelemetry, to właściwie observability mamy z pudełka de facto. Czyli nie musimy tego wielkiego klocka włączać.
Tak, tylko wiesz co, dosłownie w zeszłym tygodniu miałem rozmowę z Oskarem Dudyczem na ten temat i wszystko fajnie, niby OpenTelemetry jest, wiesz, proste, darmowe, ale jak przychodzi co do czego, to trzeba trochę tam y, pomyślunku włożyć.
Mhm. Trzeba.
I I chyba nawet więcej niż w A P M-ach na początek.
Ale na pewno, no bo OpenTelemetry jak wymaga to, żebyś to jawnie dodawał te elementy. To nie, to nie jest takie magiczne jak Application Insights albo cokolwiek innego. Ale do czego dążę? Że to observability przez sidecary, ono będzie miało swoje miejsce, ale wydaje mi się, że to będzie powoli, powoli mieszana potrzeba. Ale jeszcze jedna myśl odnośnie całości.
No więc zobaczymy.
To jest chyba jeden z pierwszych wpisów na Istio, który naprawdę jest dobrze udokumentowany. Jest dobrze opisany, <laughs> więc mam wrażenie, że Istio chyba, czy by w końcu miało dobrą dokumentację, gdzie nie jest pierdolnik, chociaż to jest wpis. Z reguły wpisy mieli takie ok, dokumentacja była kompletnie tragiczna i nieaktualna, więc jestem ciekaw, czy zaczęło Istio tak dojrzewać, dojrzewać. Kontynuując, wyszedł też w ogóle komercyjny projekt do enterprise'owego Service Mesh na bazie Istio też. I też wygląda niegłupio.
Solo, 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 solo.
Solo.
Tak, jest, jest tam, próbują coś zbudować i zbudować control plane do różnych produktów.
Tak. Tak, ale taki wybitnie na enterprise i parę tam feature'ów ma, powiedziałbym, że sensownych. Jestem ciekaw, jak to się rozwinie dalej. Czy to będzie dobra próba?
No. Czy wiesz co, ja mam ten, ja mam swoje życzenie.
No.
Ona nazywa się, żeby service mesze poszły w zapomnienie i były po prostu elementem driverów sieciowych, jeżeli mówimy o Kubernetesach.
Tak, to byłoby sensowne. Dalej jestem ciekaw właśnie na poziomie L cztery tak najbardziej. Na poziomie, na poziomie N siedem ciekawe, czy to się uda.
Tak. Raczej mówiąc wprost, dziewięćdziesiąt pięć procent rynku nie potrzebuje większości feature'ów, które dają mesze. W sensie tych takich bardziej szczegółowych.
Zgodziłbym się, a z reguły to, co dają meshe na poziomie szczegółowych, czy właśnie w observability, to z reguły i tak wymaga wsparcia w aplikacji, żeby to działało dobrze. Albo A P M-a, który się wepnie w aplikację, kod aplikacji, to zrobi automatycznie.
I z, tak, zbierze i to jest tam i każdy ma swój stos, więc który jest niestandaryzowany. Dobra, skończmy się znęcać nad meszami.
No. I kończymy w takim razie.
Na razie.
Trzymajcie się.